Cześć! Ostatnio było mocne wspinanie. W ten weekend coś łatwiejszego. Działamy w Beskidach. Jesteśmy w miejscowości Dobra, na parkingu przy Urzędzie Miasta. No i ruszamy w góry. Zaraz Wam opowiem, jaki jest plan. Generalnie mamy dzisiaj ostatni dzień jesieni. Jutro się zaczyna zima. Celem na to przejście jest zdobycie 4 popularnych szczytów w tym paśmie. Na jednym z nich będziemy spać, więc czeka nas biwak w zimowych warunkach. Mamy szlak, kolor zielony. On nas zaprowadzi na pierwszą z gór. Jak tu jechaliśmy z Krakowa, to po drodze było trochę śniegu, no ale jak widać tutaj w Dobrej panuje jeszcze jesień. Choć myślę, że jak wejdziemy trochę w górę, to się ten śnieg w końcu pojawi. O, zobaczcie, jak ładnie oznaczone. Więc skręcamy tutaj. Tak właściwie to ja już kiedyś tędy szedłem. Niecałe 2 lata temu robiłem film z mojego pierwszego zimowego biwaku. To było właśnie tam na górze Łopień. Dzisiaj tą koncepcję nieco poszerzamy. Będzie więcej szczytów, dłuższa wycieczka. Cała pętla to około 30 km, no i 2000 przewyższenia. Miasto praktycznie za nami. Tutaj jeszcze trochę przez pola, no i zmiana nawierzchni. Teraz nas czeka pewnie trochę błota, a później mam nadzieję, że już śnieg. Z większej drogi schodzimy na mniejszą ścieżkę. Zważyłem sobie plecak przed wyjściem z domu. Jest niecałe 12,5 kg. No więc jednak duża różnica w stosunku do tego, co ostatnio noszę, bo jak jeżdżę w Tatry się wspinać, to jednak wychodzi tego z 17-18. No nie mówiąc już o wyjściach gdzieś w Alpy czy na Kaukaz. Tam to było powyżej 20. Jest 21 grudnia, a śniegu póki co tyle. Coraz łagodniejsze te zimy. Niedługo to naprawdę śnieg w Beskidach może być rzadkością. Tak samo jak teraz rzadkością jest w Krakowie. O, w końcu się coś zaczyna pojawiać. Może jeszcze 100-200 metrów i będzie bardziej biało. To jest ciekawa rzecz. GSBW. Główny szlak Beskidu Wyspowego. Przechodzi przez wszystkie ważniejsze szczyty w tym paśmie. No tyle, że to jest ponad 300 km, więc nie wiem, czy ja kiedyś będę miał w życiu czas na takie przejścia. No dobra, tu już się powoli robi zimowo, więc mamy to, co chcieliśmy. Trochę przeszkód na drodze, ale raczej do pokonania bez problemu. Gorzej niż w tatrzańskiej kosówce nie będzie. Ale tu pościnali wszystko. Jest straszny bałagan na tym szlaku od jakiegoś czasu. Oznaczeń też nie widać. No ale idziemy zgodnie z mapą. W sumie do szczytu już niedaleko. Myślę, że 15-20 minut i będziemy.
Weszliśmy na płaskie okolice szczytu. Tutaj jest jedna polana po lewej stronie. Ta z wierzchołkiem kawałek dalej. Ale tu się musimy jeszcze przebić przez zamarznięte błoto. No cóż, miało być błoto, to jest błoto. Tu już na szczęście trochę lepiej. Najgorzej było tam na zakręcie. No i tak to wygląda, moi drodzy. Widoków nie ma, ale i tak jest fajnie. I tutaj jest szczyt. Łopień 951. Tu jest mapa. A my lada chwila dalej tam, zielonym szlakiem. Teraz jest 10. Wyszliśmy tutaj w niecałe półtorej godziny, więc myślę, że całkiem spoko czas. Mimo tego, że mamy najkrótszy dzień roku dzisiaj, to powinniśmy spokojnie wyrobić się z tym planem, który mamy założony. O ile tamten szlak, którym wchodziliśmy do góry, to już znałem, szedłem nim kiedyś, no to ten będzie dla mnie absolutnie nowy. Chociaż z drugiej strony tu i tak wszystko dość podobne. Pewnie będzie się szło przez taki las praktycznie aż do miejscowości. Śniegu tu coraz mniej, więc pewnie zaraz wrócimy w te, nazwijmy to, jesienne warunki. Fajny klimat na tym zejściu. W sumie to ja lubię właśnie Beskidy przy takiej gorszej pogodzie. Jest lepsza, to się jeździ w Tatry. Jak jest gorsza, to można właśnie po nieco niższych szczytach pochodzić, popróbować jakichś nowych rzeczy. Jeśli chodzi o to zejście, to ono jest w sumie dość krótkie. Tylko 260 metrów na dół, więc mamy już ponad połowę zrobione. No to wyszliśmy z lasu, więc pierwsza góra na dzisiaj zrobiona. Zaraz będziemy mieli tam przełęcz. No i zaczniemy później podejście na Mogielicę. Mogielica, godzina 50. No tempo mamy dzisiaj całkiem spoko. Myślę, że nawet szybciej się uda. O, a tu jest kolejny znak tej serii, gdzie pokazywałem wcześniej. No więc na Mogielicę tutaj. W sumie to będzie najwyższy ze szczytów, który dzisiaj zdobędziemy. No a przy okazji też najwyższy z całego Beskidu Wyspowego. I tu w ogóle jakoś więcej śniegu po tej stronie góry. Leży nawet trochę starego jeszcze. Było chwilę przez las, ale teraz znowu wyszliśmy w teren zabudowany. Więc chyba zanim na dobre zaczniemy to podejście na Mogielicę, to jeszcze będzie tutaj trzeba kawałek przez wioski przejść. W sumie nie jest tych zabudowań jakoś dużo. To już pewnie lada chwila koniec. No i tu już mamy teren niezamieszkany. Bardzo fajna okolica. Słońce już też coraz częściej się pokazuje. Tu wam nawet mogę parę fajnych widoków pokazać po lewej stronie.
Tam gdzieś za nami łopień odwiedzony wcześniej. No on ciągle w chmurach. Myślę, że właśnie nad wierzchołkami te chmury będą się najdłużej utrzymywać. No ale zobaczymy, dajmy temu szansę. Może się rozejdzie w ciągu godziny. Tu widać sporo świeżych śladów. No ale Mogielica jest popularna, więc nic dziwnego, że tam pewnie co najmniej kilku ludzi spotkamy. W sumie na Mogielicę to tędy jeszcze nie wchodziłem, więc zawsze to jakiś nowy kawałek Beskidów do poznania. Pojawia się śnieg z powrotem. Tam w sumie na zboczu z przodu też widać, że jest biało, więc myślę, że na szczycie tego śniegu będzie całkiem dużo. No tu już całkiem fajna zima. Widać nawet, że tego śniegu zostało trochę z poprzedniego opadu, bo tu jest taki twardy, śliski podkład pod tym świeżym. A my w tym miejscu mamy wysokość dokładnie 1000 metrów. No więc w sumie do szczytu już wcale nie tak daleko. Pewnie z 20 minut i będziemy. Oj, tu mamy coś fajnego. Jest polana kawałek przed szczytem. No i zobaczcie, chmury też są już dość wysoko, więc myślę, że jest szansa na jakieś tam widoki z wierzchołka. No dobra, może jednak nie. Tutaj znów pochmurno. Chociaż trzeba przyznać, że taki klimat mi się tam w górach bardzo podoba. Wbrew temu, co się niektórym może wydawać, ja nie potrzebuję mieć zawsze idealnej lampy. Po prostu chcę mieć taką w Tatrach, żeby na filmach to wszystko ładnie wyglądało. My natomiast wchodzimy do rezerwatu. On, z tego co pamiętam, jest już w tym najbliższym otoczeniu wierzchołka, więc myślę, że zostały nam jakieś pojedyncze minuty do szczytu, gdzie z kolei stoi całkiem fajna wieża widokowa. Na pewno sobie na nią wejdziemy. No i mamy Mogielicę. Zaraz się tam wdrapujemy do góry. No i jest szczyt wieży. No niestety z tymi widokami, jak widać, średnio. Myślę, że sobie zejdziemy na dół, coś zjemy, zrobimy chwilę przerwy. Jak się przetrze, wejdziemy tu jeszcze raz, ale raczej bym się nie nastawiał. O, ale jak nie panoramę, to mogę wam przynajmniej pokazać, jak to z góry wygląda. Tu są mapki, szlakowskazy, a tam jest miejsce, gdzie kiedyś spałem w namiocie. No dobra, to na dół i trzeba by coś zjeść. Weszliśmy 15 minut później i teraz już takie widoki. No jest naprawdę super. Okej, teraz już schodzimy na dobre. No i przeskakujemy na szlak niebieski, którym ruszymy już w stronę ostatniego szczytu dzisiaj. To będzie Ćwilin. Wracamy się kawałek tak, jak żeśmy tu wchodzili, czyli szlakiem zielonym. Z tym, że teraz skupiamy już naszą uwagę na niebieskim. To zanim będziemy iść do miejscowości Jurków. Mamy to rozdroże wspomniane.
Więc tu odbijamy w lewo. No i wygląda na to, że wariant w lewo jest znacznie rzadziej uczęszczany. Śladów mniej, no ale tak czy siak jest przetarte. Zresztą nawet gdyby nie było, to co za problem. Tutaj nieco ślisko. Jakby co, to mamy raczki w plecaku. No ale aż tak źle nie jest. Koniec stromego. Teraz już chyba będzie dużo łatwiejsze to zejście. Faktycznie przyjemny ten odcinek. Już od jakiegoś czasu idziemy taką szeroką, wygodną drogą gruntową. Chmury się rozeszły praktycznie na dobre, więc myślę, że już do końca dnia będziemy mieć naprawdę fajne warunki. Chociaż szczerze mówiąc, na noc wolałbym, jakby chmury wróciły, bo jak nie ma chmur, to jest o wiele zimniej. Schodzimy coraz niżej, w związku z tym śniegu ubywa, no i pewnie lada chwila ponownie wrócimy w ten, jak ja to nazywam, jesienny krajobraz. Jesteśmy w bardzo fajnym miejscu, jeśli chodzi o widoki. Sporo szczytów widać po lewej. Natomiast po prawej jest to osiedle, przez które żeśmy szli na Mogielicę wcześniej. Więc w sumie nie jesteśmy aż tak daleko od tamtego szlaku. Wracamy do lasu. Jeśli chodzi o dystans, to w sumie połowa zejścia już za nami. No więc myślę, że za jakieś 40-45 minut będziemy w miejscowości. Teraz trochę rzadziej kamerę włączam, no bo jednak wiele się nie dzieje, idziemy cały czas przez las. No i prawie zeszliśmy. Przed sobą mamy trochę zabudowań. Lekko po lewej Ćwilin, a za nim Śnieżnicę, która już nam zostanie na jutro. Zeszliśmy do miejscowości, do głównej drogi pewnie ze 100-200 metrów, a potem do góry. Mamy tu faktycznie chwilę przez miejscowość, no ale myślę, że jeszcze parę minut i znowu będziemy w otwartym terenie. Koniec zabudowań, to jest chyba ostatni z domów, a z tyłu ośnieżona Mogielica. Tam byliśmy jakieś niecałe 2 godziny temu. Myślę, że w ciągu półtorej wejdziemy na ten ostatni dzisiejszy szczyt. Na tym odcinku naprawdę niezłe błoto. Dobrze, że można tu iść bokiem, więc jest odrobinę lepiej. Jesteśmy w lesie. Tu sytuacja z tym błotem jakby lepsza. Mam nadzieję, że już do szczytu ten problem będzie rozwiązany. O, i w sumie już tu się zaczyna śnieg pojawiać, więc warunki do marszu będą coraz lepsze. No z tym, że będzie też ciemniej. Do zachodu słońca pewnie jakieś 45 minut. Mam nadzieję, że kamera sobie jeszcze przez jakiś czas z tym oświetleniem będzie radzić.
Nie wiem, czy na filmie to słychać, ale tam u góry dość mocno szumi wiatr. W sumie noc ma być wietrzna, no więc może być ciekawie. No ale z drugiej strony mamy śpiwory na komfort -5, limit -11, więc spokojnie się to powinno przetrwać. W sumie to jest jeden z celów niniejszego przejścia, żeby ten sprzęt tak trochę mocniej potestować. Myślę, że tak na styk się wyrobimy z tym wejściem. Pewnie jak będziemy na szczycie, to akurat się zacznie robić trochę ciemniej. Jesteśmy prawie na szczycie, ale muszę wam pokazać, tam Tatry widać. No i wychodzimy na wierzchołek. Zaraz się porozglądamy tutaj po okolicy, ale też się będzie trzeba ubrać, bo jednak zimno strasznie. Tam mamy Mogielicę, z której żeśmy przyszli, ale najlepsze jest i tak tutaj. Na zachód słońca zdążyliśmy dosłownie na ostatnie kilka sekund. Zaraz wam wrzucę zdjęcie. A teraz jeszcze trochę przybliżenia na Tatry. Jeśli zaś chodzi o sam wierzchołek, to tu jest tabliczka, ławka, mapa. Pójdziemy jeszcze sobie tam. Gdzieś tu zaraz trzeba będzie mądrze wybrać miejsce na namiot. I chyba lepiej, żeby to nie było w zbyt otwartej przestrzeni. Za zimno tu jest, za mocny wiatr. Pozwiedzaliśmy szczyt. Teraz się wrócimy kawałek, bo tam tuż przed wyjściem na polanę na wierzchołku było fajne miejsce na namiot. Wróciliśmy tutaj pod tabliczki. Teraz się jeszcze cofniemy kawałek. Tam było fajne, płaskie, osłonięte, a takie miejsca są akurat dość cenne. Myślę, że tutaj można zrobić obozowisko. No, to tutaj rozbijamy. Stoi namiot, jakoś się go tu udało rozbić bez wielkiego przemarznięcia. Myślę, że fajne miejsce osłonięte od wiatru. Z góry też jakieś gałęzie nie powinny lecieć. No więc wchodzimy, no i staramy się tu przetrwać noc. Jesteśmy w namiocie. Tutaj już jest prawie że urządzone wszystko jak trzeba. Karola właśnie zamyka wejście. Mamy śpiwór. Ja mam pod spodem termaresta. Karola jeszcze się termaresta nie dorobiła, ale ma taki sam śpiwór.
Nie stać mnie.
To mamy jedzonko. W ogóle to miałem w planie się przebrać, ale chyba z tego zrezygnuję, bo jest straszliwie zimno. Widać już coś?
Chyba tak.
Chyba widać. No, to przetrwaliśmy noc. Chyba z 15 godzin żeśmy tu spędzili. Plan był trochę bardziej ambitny, bo chcieliśmy sobie coś ugotować. Ja się chciałem przebrać, umyć ząbki. No ale jak żeśmy weszli do tego namiotu, to było nam tak zimno, że ja zjadłem po prostu dwa batony, zawinąłem się w śpiwór i poszedłem spać. Nie wiem, czy słychać, ale tam Jest niezły wiatr, więc będziemy jeszcze musieli przejść przez wierzchołek przy tych porywach sięgających do 60-70 na godzinę. Teraz już jest jasno. Dobra, pojedliśmy trochę, zwijamy powoli to wszystko. Udało się wyjść. Pogoda, jak widać, wietrzna, ale poza tym wygląda na to, że jest też ładnie. Namiot zwinięty, ale niestety nie idealnie. Po prostu go tutaj zmiąłem w kulę, wrzuciłem do plecaka. Potem to będziemy ogarniać, jak będzie mniejszy wiatr i trochę cieplej. Mamy godzinę 8, opuszczamy obozowisko. No i idziemy jeszcze raz na wierzchołek Ćwilina. Tam jeszcze resztki wschodu słońca. Wygląda to naprawdę cudownie. No to Ćwilin po raz kolejny. Tam naprawdę pięknie. Tatry w chmurach, ale i tak wiele fajnych rzeczy widać. Przyznam, że to był chyba najbardziej ekstremalny nocleg do tej pory, jaki miałem w górach, ale fajnie było, zawsze to jakieś cenne lekcje na przyszłość i fajne doświadczenie. Przeszliśmy przez polanę, no i zaczynamy zejście. Ono jakoś szczególnie długie nie jest, a i też warunki się będą coraz bardziej poprawiać. Dzisiaj chmury są wyżej, więc dość dobrze widać okolice. No tu może być trochę ślisko, ale chyba nie jest to długi odcinek. Jakoś sobie na pewno damy radę. Zeszliśmy stromę. Karola wzięła raczki. Ja też pewnie powinienem, ale niezbyt mi się chce grzebać w plecaku, więc po prostu będę sobie ostrożnie tu schodził. O, ale chyba tu już będzie coraz mniej stromo. To już łatwo. Śniegu coraz mniej, więc ślisko też już praktycznie nie jest. Reszta to już chyba szybko pójdzie. To w sumie nie jest jakieś szczególnie długie zejście. Wygląda na to, że mamy odcinek z widokami. Przed nami masyw Śnieżnicy. Tutaj w sumie fajna polanka. A nam już tego zejścia naprawdę nie zostało dużo. I zaraz mamy przełęcz. A ja w sumie zauważyłem, że na tym zboczu jest znacznie więcej śniegu, bo tam jest raczej czysto. Pewnie połowa podejścia będzie sucha, a tutaj niemal całe zbocze białe. No to zeszliśmy do drogi. Teraz będzie dosłownie parę minut przy zabudowaniach i znowu podejście lasem. Dzisiaj zdecydowanie bardziej wietrzny dzień. Temperatury też jakby niższe, ale jesteśmy przygotowani. Na pewno gorzej niż w nocy nie będzie. Co to mamy? Przełęcz Gruszowiec 660. My natomiast dalej niebieskim szlakiem. Tam z przodu widać kolejne oznaczenia. No i do zrobienia jest niecałe 350 metrów, więc myślę, że w ciągu godziny się to uda ogarnąć. Tu się w sumie czuję, jakbym komuś przez podwórko przechodził. No ale tam dalej są oznaczenia, więc tak trzeba iść. No tu też wieje. No i sobie wyobrażam, jak w takim razie muszą wyglądać warunki w Tatrach. Dzisiaj by naprawdę ciężko było cokolwiek zrobić wyżej. Teraz idziemy sobie cały czas przez las, wygodną drogą.
W sumie po szlaku zielonym i niebieskim, ale one się tu zaraz rozdzielają i będziemy dalej śledzić już kolor tylko i wyłącznie niebieski. No więc zostawiamy drogę lekko w prawo i kontynuujemy podejście. Na tym zboczu faktycznie mniej śniegu, chociaż myślę, że na wierzchołku i tak będzie już w pełni biało. Fajnie słychać, jak wieje u góry. Choć z tego co pamiętam, to akurat wierzchołek Śnieżnicy jest mocno osłonięty, więc tam nie będzie to jakiś wielki problem. Tak w sumie to już nam zostało niecałe 100 metrów do szczytu. Oczywiście 100 metrów w pionie. Więc tak naprawdę to już niewiele zostało, pewnie 15 minut. Myślę, że ten szlak to już się tutaj wiele nie zmieni i taką drogą będziemy po prostu się wspinać aż do wierzchołka. Okej, ostatnia prosta i już w sumie tam widać, że jest wierzchołek. Mamy wierzchołek Śnieżnica, 1006 metrów. Tutaj jeszcze mapa, krzyż. No i w sumie to jest jedyny z tych szczytów zdobytych podczas tego weekendu, gdzie jesteśmy sami. Na wszystkich innych jednak byli jacyś ludzie. Wierzchołek odwiedzony, po paru minutach go zostawiamy, ale pójdziemy sobie jeszcze na polanę widokową. Tylko uwaga, pisze, że strome zejście. 150 metrów, no to powinniśmy pewnie w 5 minut dotrzeć. Faktycznie jest trochę strome, ale bez większych problemów. Polana jest już tutaj, być może faktycznie będzie z niej fajny widok. No i myślę, że jak najbardziej było warto. A jeśli chodzi o szczyty, które tu widać, no to to jest masyw Cietnia, tam jest Lubomir i Kamiennik. A poza tym to jakieś mniejsze górki, to jest chyba jeszcze Wierzbanowska Góra. Wracamy w okolice wierzchołka i będziemy schodzić do Dobrej. No i teraz zielonym na dół, aż do miejscowości, gdzie jest parking z naszym autem. No to teraz wam coś powiem. Porąbaliśmy drogę, poszliśmy tak jak ślady, a należało odbić tutaj. Więc zeszliśmy totalnie niepotrzebnie 150 metrów, żeby się dopiero później zorientować, że coś się na tym szlaku nie zgadza. Musieć wrócić, podchodzić, więc jakieś 40 minut stracone. No ale co zrobić, czasem się zdarza. My sobie idziemy takim grzbietem, szerokim, wygodnym. O, nawet tam w oddali trochę Tatry widać. Nie aż tak dobrze jak wczoraj, ale parę szczytów wystaje. Tu cały czas mamy ten GSBW, główny szlak Beskidu Wyspowego. No tyle, że on nie tworzy pętli, ma bardzo wiele odnóg, więc chyba ciężko by go było tak przejść w całości, żeby nie musieć sporo wracać. Choć aż tak długie trasy to mnie przynajmniej póki co nie interesują. Może i bym kiedyś chciał, no ale jednak szkoda trochę czasu. Tego wolnego mam limitowaną ilość, no i muszę jakoś priorytety ustalać. O, się zawaliło.
Jest kawałek pod górę, ale to już chyba ostatni. Potem reszta trasy cały czas w dół. No i się wgramoliliśmy na jakiś tutaj pomniejszy wierzchołek. Nie wiem, czy nazwany. Żadnych tabliczek tutaj w sumie nie widzę. Teraz sobie po prostu przez niego przejdziemy. No i potem już będzie chyba faktycznie tylko zejście. O, ale tu jeszcze mamy bardzo fajny punkt widokowy na takiej dość stromej skałce. Tam nawet Kraków widać. Jesteśmy pewnie jakieś 40 km od miasta. W sumie to fajny ten szlak, dość urozmaicony. Tam nawet jakieś widoki po lewej stronie. Więc chyba mi się podoba najbardziej ze wszystkich tych, które pokonywaliśmy na tej pętli. Mamy jakąś niewielką polanę. Wydaje mi się, że z widokiem na Łopień, czyli tą górę, którą odwiedzaliśmy jako pierwszą w ten weekend. Tu już śniegu nie ma, a myśmy w sumie wrócili w taki dość typowy teren dla Beskidów, czyli idziemy po prostu szeroką drogą kamienistą przez las. Koniec lasu, zeszliśmy z góry. Teraz zostaje tylko dotrzeć na parking. To jest jeszcze jakieś 3 km przez miasto, ale spoko, jakoś zleci. No to chyba pora na jakieś podsumowania, choć w sumie jakoś wiele tego nie będzie. Fajna, bezstresowa wycieczka, trochę nowych doświadczeń, szczególnie z biwakowania w takich trudniejszych warunkach. To mi się na pewno bardzo przyda, nawet jeśli nie tej zimy, to podczas jakichś wypraw na wyższe góry. Mamy drogę, więc tak właściwie zostało nam jeszcze pewnie kilkanaście minut do centrum miejscowości. Tu już raczej nie będę wiele nagrywał, trzeba to po prostu przejść, no i kończyć tą wycieczkę. Okej, jesteśmy już w parku pod urzędem miasta. Tam stoi moje auto, więc w tym miejscu odcinek skończymy. Dzięki za obejrzenie. Cześć!